Chorągiewka sędziego startera Moniki Liebenthal jest uniesiona w górę. Wydaje się, że wszystko tutaj równo będzie mogło wystartować. Sygnał do startu już uczestnicy otrzymali i powoli rozpoczęli ten wyścig na dwa tysiące osiemset metrów. Nieco wstrzymuje konia Adam Cmiel, nie chciał prowadzić karakiem tego wyścigu, a na front przesuwa się Katy Star, oznaczona numerem dziesiątym siwa klacz, będzie jako pierwsza pokonywać pierwszy płot. Bez problemu to uczyniła, pozostali uczestnicy także. Od razu nam się nieco rozciągnęła ta stawka, odstaje od reszty koni Tekiero Boy, jest na ostatnim miejscu ze znaczną stratą, a Katy Star, jak gdyby to był dystans sprinterski, oderwała się od pozostałych koni, jedynie oznaczony numerem trzecim Chittussi próbował przez pewien czas do dostosować tempo do Katy Star, ale nie jest to możliwe. Pognała do przodu, ma jeszcze nieco ponad dwa tysiące sto metrów do przebiegnięcia. Na drugim miejscu Chittussi, na miejscu trzecim Modus Vivendi, na pozycji czwartej galopuje Magik. Zgrupowane tam są konie w okolicach czwartej, piątej, szóstej pozycji. Katy Star pokonała kolejny płot, teraz małe problemy miał z nim Chittussi, nieco się tam potknął i został wyprzedzony przez Modus Vivendi. Katy Star już wychodzi na przeciwległą prostą, ma jeszcze nieco ponad tysiąc sześćset metrów do celownika, a na drugim miejscu Modus Vivendi. Na pozycji trzeciej jest Chittussi, na czwartym miejscu Karak, tuż obok niego Magik, na szóstym galopuje Pretty King, za nim jest Nebbiana, koło Nebbiany jest Et tu Brute. Kolejny płot pokonany przez oznaczoną numerem dziesiątym Katy Star, ale jej przewaga stopniała, no nie ma się co dziwić, narzuciła szaleńcze tempo, jeżeli dociągnie to do celownika pierwsze miejsce, to będzie niezwykły wyczyn, ale słabnie, ewidentnie słabnie dochodzą ją pozostałe konie. Modus Vivendi zbliżył się już do niej na odległość jednej długości, na trzecim miejscu galopuje Karak, na pozycji czwartej jest Chittussi, na piątym Nebbiana, chociaż już prześcignięta przez Pretty Kinga, a na siódmym miejscu Magik. Konie są już w zakręcie, pozostało im około osiemset metrów do celownika. Na dwóch pierwszych miejscach są Katy Star i Modus Vivendi, na miejscu trzecim Karak, na czwartym Chittussi, na piątym Pretty King, na szóstym Nebbiana. I ta szóstka koni oddzielona od pozostałych uczestników wbiega na bieżnię, tutaj na prostą finiszową. Dwa płoty pozostały im do pokonania. Jako pierwszy ten przedostatni płot pokonał Modus Vivendi. Modus Vivendi jest na pierwszym miejscu, Karak na miejscu drugim, osłabła Katy Star, wyprzedził ją także Chittussi, a więc Modus Vivendi, Karak i Chittussi na pierwszych trzech miejscach. Jeden płot, wywrócił się Chittussi, wywrócił się Pretty King, Modus Vivendi i Karak walczą o pierwsze miejsce.
Modus Vivendi, jeszcze pięćdziesiąt metrów! Modus Vivendi pod Rostislavem Bensem wygrywa, na drugim Karak, na trzecim Katy Star, na czwartym Nebiana, na piątym miejscu Magik.
Ale to nie, w sensie on był przystopowany. Co tam się wydarzyło w ogóle?
Jako ostatni do celownika dotrze Tekiero Boy. Pozostali uczestnicy nie ukończą gonitwy. Proszę Państwa, oznaczony numerem dziewiątym Modus Vivendi, dosiadany przez kandydata dżokejskiego Rostislava Bensza, trenowany przez Michała Borkowskiego. Jako pierwszy minął celownik w gonitwie o nagrodę Rutena dla trzylatków, które biorą udział w gonitwach cyklu gonitw z płotami. Zaczekajmy na oficjalne potwierdzenie przez Komisję Techniczną.